Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj Was zapraszam na vloga. Jest ym, wcześniej, to znaczy wcześniej, jest, jest tak, że jest godzina jedenasta trzydzieści. Ja się z Wami witam, ja mam e, dzisiaj pracę, ale chciałam e, z Wami się przywitać tutaj rano. Wyszłam z Sisuleczką e, na trawkę i po pracy się do Was odezwę i sobie coś porobimy. E, mam parę rzeczy, które chciałabym Wam dzisiaj pokazać, <clears throat> a więc e, widzimy się po pracy. Kochani, ja już skończyłam pracę, dochodzi godzina trzecia, ja za pół godziny mam spotkanie biznesowe odnośnie YouTube'a z moimi, em, nie wiem nawet jak ich nazwać, z moją grupą, która em, mi pomoże robić shorty, em, jeśli chodzi o YouTube'a, Instagrama i tak dalej. E, I ja zanim, zanim będę miała to spotkanie, bo dosłownie mam je za pół godziny, będę chciała coś przetestować, mianowicie ten produkt. Widziałam go na TikToku. Jest to puder, który ma nam niwelować nasze mm, odrosty, więc jeżeli to by było, e, jeżeli to by naprawdę mm, działało, to to będzie, wiecie, naprawdę em, duża zmiana, jeśli chodzi o moje <laughs> życie, szczególnie na jakieś wyjścia i tak dalej. Jest tych kolorów trochę, ja wzięłam light blonde. No i zobaczymy, ale słuchajcie, w międzyczasie ja będę nagrywała też TikToka i bardziej skupię się na TikToku, ale też tutaj Wam nagram, żebyście zobaczyli tak naprawdę reakcję taką mm, szczerą. E, no, na TikToku wyglądało to naprawdę zachęcająco, więc zobaczymy, jak sobie poradzi ten produkt na moich włosach. Ja moje włosy później będę myć, ponieważ będę się szykować na wyjście. Idę dzisiaj do pubu, ponieważ jest półfinał, Anglia gra dzisiaj, więc ja z koleżanką moją wybieramy się do pubu. Mm, no i dobra, testujemy produkt. Dobra, nagrywam na TikToka, ale też tutaj będziecie wszystko widzieć. Kupiłam, kupiłam, kupiłam Light Blonde. Ja póki co odrost mam taki i przydałoby się już coś z nim zrobić. Także jestem bardzo ciekawa tego produktu. Oczywiście nie mam nożyczek, żeby sobie go otworzyć, ale najwyżej go rozwalę tak. <laughs> Jestem bardzo niecierpliwa, bo, bo mam nadzieję, że będzie działało. Mam nadzieję, że będzie działało. TikTok oczywiście mnie zachęcił. Wygląda to tak. Kupiony na Amazonie. No i zobaczmy, jak to się, jak to się otwiera.
A, okej, mamy coś takiego. I od spodu mamy taką gąbeczkę. No i co? Wystarczy nabrać produktu. Uwaga! O M G. Okej. Ej! Jakby się to zrobiło warstwowo, to ten odrost rzeczywiście robi się jaśniejszy. Ale chyba trzeba by było zrobić to warstwowo, słuchajcie. Wow! Wow! Okej! Zrobię to warstwowo i zaraz do Was wrócę. Widzicie to? Chcę wziąć, zrobić to tak porządnie i zobaczyć, jak to będzie wyglądało, jak rzeczywiście zrobię sobie tak, wiecie, porządnie to tak, wiecie, na warstwy, także zaraz wracam. Zobaczcie, tak sobie poradził ten produkt. Ja myślę, że im jaśniejsze macie włosy, tym lepiej on będzie działał. Im ciemniejsze, tym wiadomo, odrost będzie przebijał. Ale mimo wszystko jest ten odrost zniwelowany i uważam, że produkt sobie świetnie radzi. Także ja jestem zadowolona i cieszę się, że go mam, bo mm, nie będzie mnie ten odrost aż tak bardzo drażnił, jak będę sobie robiła tym pudrem. Także spoko. Słuchajcie, chciałabym zrobić open boxa z Wami z marki Made in Lab. Przyszła do mnie paczuszka i otworzę ją teraz. Pojawiły się nowe zapachy. Ja z Made in Lab już dość długo e, współpracuję i tych perfum naprawdę mam sporo, ale mm, wiem, że pojawiły się właśnie nowe zapachy, a ja te perfumy naprawdę bardzo lubię, używam ich codziennie, em, tak naprawdę w pracy, ponieważ perfumy te odwzorowują przepięknie em, te takie, wiecie, bardzo drogie, ekskluzywne perfumy. Naprawdę mają ogromny wybór tych perfum, od tych tańszych po, tych, po te naprawdę luksusowe. E, muszę powiedzieć, że trwałość tych perfum naprawdę jest e, świetna i zobaczymy teraz, ja sobie wybrałam, słuchajcie, przeróżne, także zobaczymy te nowości em, i zobaczymy, który najbardziej przypadnie mi do gustu. Ja tutaj mam pięć flakoników, także e, tutaj każdy flakonik jest podpisany też numerkiem i ja Wam dam taką radę, to co ja zawsze sobie robię, że e, jak nie wiecie, nie pamiętacie, jaki numerek czemu odpowiada, to ja sobie zapisuję tutaj właśnie z góry, jaki jest to odpowiednik. Także otwieram, no i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Ok, a wśród moich nowości mamy, tak jak powiedziałam, pięć flakoników. Zacznie, zacznę od początku, sto siedemdziesiąt dwa. Jest to odpowiednik Kilian Woman in Gold. E, jest to zapach kwiatowy. Ja jeszcze ich nie wąchałam, także mamy tutaj tak naprawdę test na żywo. Buteleczka. Jak wiecie, firma stawia na trwałość, na zapach niż na jakieś tam... O M G, czy to są perfumy, które odpowiadają... Um, to są te perfumy, O M G! To są, słuchajcie, ulubione perfumy Rihanny. I nawet widziałam TikToka, a ja sobie kupiłam, słuchajcie, próbkę tych Kilianów, bo na TikToku widziałam filmik typu, że Rihanna najbardziej pachnie, najładniej pachnie na świecie i w ogóle. I ja sobie zamówiłam te perfumy jako próbka. I powiem Wam, że odwzorowanie tych perfum jest cudowne. Przepiękne są te perfumy. No a są to drogie perfumy, dlatego ja zamówiłam wręcz próbkę, a nie całość. Następnie mamy sto siedemdziesiąt trzy, jest to odpowiednik Guerlain Aqua Allegoria Mandarin. Także zobaczymy, to już będzie bardziej cytrusowy zapach, bardziej owocowy. Myślę, że na lato będzie idealny. Zaraz zobaczymy. Mhm. Bardzo owocowy, mandarynkowy. Ja tych perfum osobiście nie znam, ale są bardzo, bardzo piękne. Takie dzienne, letnie. Wyobrażam sobie, słuchajcie, założyć, nałożyć się w momencie, kiedy gdzieś wyjeżdżam na jakieś wakacje, gdzie będę spędzać czas, nie wiem, na przykład nad jeziorem, nad, nad wodą. Cudo. Następnie mamy sto siedemdziesiąt cztery, jest to odpowiednik Calvin Klein Obsession Night. Myślę, że to będą takie mocniejsze perfumy, zdecydowane właśnie na wieczór. Zaraz zobaczymy. Też ich chyba nie wąchałam, chyba. A nigdy nie wiadomo ze mną. Ja uwielbiam perfumy, mam obsesję na punkcie perfum, mam chyba z dwieście flakonów. O M G! Oh my god! Ale to jest piękny zapach. Taki orientalny, kwiatowy. Mega sexy, mega. Oj, póki co to chyba to jest mój ulubieniec. Przechodzimy do przedostatniego sto siedemdziesiąt sześć i to jest Michael Kors Wanderlust. Też nie znam tego zapachu. W ogóle chyba nigdy nie miałam perfum od Michael Kors. Także jestem bardzo ciekawa. Ale ten Calvin Klein to jest sztosiwo.
Mmm, te są ładne, zdecydowane i, do, i coś mi przypominają, ale nie wiem co. Chyba je kiedyś miałam, bądź coś bardzo podobnego. Ładne, ale myślę, że mimo wszystko Calvin Klein wygrywa. I słuchajcie, ostatnie to jest odpowiednik sto siedemdziesiąt siedem, odpowiednik Narciso Rodriguez for Her. Mam nadzieję, że to dobrze wymawiam, ponieważ nie znam em, tego producenta, y, nie wiem, kto to jest. Dajcie znać, jak wy wiecie. Więc zobaczmy, to jest bardziej taki bar-, mm, kwiatowo-drzewny zapach. Ja nie przepadam za drzewnymi zapachami, ale jak są, jest w połączeniu z czymś sexy, to może mi się spodobać. Mm, bardzo, bym powiedziała, ciężki zapach. Taki, on mi przypomina, może nie Chanel pięć, ale to jest właśnie w tej kategorii, w tej, tak jakby mogą być kuzynami z Chanel piątką. Mocny zapach, myślę, że Łukaszowi by się spodobał. E, także kochani, ja się najbardziej cieszę, e, ja się ze wszystkiego zawsze cieszę, jeśli chodzi o, o perfumy, ale moim zdecydowanym, e, faworytem jest ten Calvin Klein Obsession Night, to jest sto siedemdziesiąt cztery. I słuchajcie, mam dla Was super promocję. E, nieważne ile zamówicie flakoników, możecie zamówić tylko jeden flakonik. Macie wysyłkę za złotówkę z, e, D P D, e, Pickup. Nie ma żadnych dodatkowych warunków do spełnienia, wystarczy, że po prostu kupisz perfum i masz złotówkę. Tylko to działa i wyłącznie z tą wysyłką D P D Pickup. Co jest ważne, e, te D P D działa też w Żabce, także może być odbiór osobisty w Żabce. A jak nie, to w tych głównych punktach D P D. Także ja Wam bardzo wszystko polecam. Polecam Wam zajrzeć na stronkę, zobaczyć nowości. E, ja lubię mm, duplikaty oryginalnych perfum, wolę używać ich na co dzień niż tych droższych, em, i ja jestem zawsze zadowolona. Także zostawiam Wam linka, kochani, na dole, e, a ja teraz nie wiem, co będę robić, zjem sobie zupę, bo wczoraj robiłam pomidorówkę i, em, zobaczymy, co dalej. Słuchajcie, zupka mi się podgrzewa, a ja w międzyczasie robię sobie test e, tego tonera, którego kupiłam, ostatnio pokazywałam go we vlogu. Em, Blondy Up i to jest toner i robię sobie test na kawałku moich włosów, aby zobaczyć, jak, e, mi się przyjmie ten toner, jak on będzie wyglądał, czy będzie różnica. E, ten toner polega na tym, aby pozbyć się tego takiego bardziej żółtawego odcienia. Jak wiecie, ja byłam u fryzjera, e, miałam pięknie stonowany kolor, ale mm, tonery też często szybko schodzą i niestety moje włosy są ładne, ale mają taki żółtawy odcień, a to tylko dlatego, że słuchajcie, ja Z bardzo ciemnych włosów zeszłam e, szybko do blondu i tak naprawdę ja jestem bardzo zadowolona, że ten <laughs> kolor wygląda tak, bo ja sądziłam, że on będzie e, karmelowy, a jest blond. E, I wiem, że będę musiała sobie raz na jakiś czas po prostu podtrzymać ten kolor jakimś tonerem, więc nałożyłam ten toner, zobaczę, jak on mi się przyjmie. Jeżeli będzie mi się podobał efekt, to muszę kupić jeszcze jeden, bo jedna, jeden toner zdecydowanie to jest za mało na moje włosy gęste, więc trzymam kciuki. Słuchajcie, właśnie ten toner zmyłam. O, moje włosy są jeszcze trochę wilgotne, ale um, w większości suche, bym powiedziała, tak na dziewięćdziesiąt procent są suche. Czy ten kolor się bardzo zmienił? No dobra, i tak to wygląda, zobaczcie. Dajcie mi znać, czy jest różnica. To jest chyba bardziej, bym powiedziała, taki ten jest delikatniejszy, taki bardziej schłodzony niż ten, ale wielkiej różnicy jakby nie ma. Sama nie wiem, czy jest jakaś, e, czy jest jakiś punkt tego, chociaż nie wiem, widać trochę tą różnicę, widzicie? Te są bardziej ochłodzone, takie są bardziej stonowane niż te. Spoko. Wiecie co, wychodzę w sobotę na imprezę, więc sobie zrobię całą głowę tym tonerem. E, nie ma wielkiej różnicy, ale jest on bardziej stonowany, nie? No. A on przez to, że jest tonerem, to nie zmienia jakby koloru włosów czy koloru tego mojego brązowego, który został, bo on nie rozjaśnia, nie wpływa w ogóle. Jest bez amoniaku też ta farba, więc nie niszczy jakoś włosów. I mówię, raz na jakiś czas będę sobie mogła coś takiego zrobić. Ale mimo wszystko, wiecie co, pójdę do, um, do profesjonalnej hurtowni i zrobię zdjęcia i wyślę mojej fryzjerce z Polski. Zapytać się, który toner będzie najlepszy. No. Także spoko. Ja, słuchajcie, kochani, idę się kąpać, idę umyć głowę um, i zacznę się szykować e, do pubu. Kochani, ja już wykąpana, włoski umyte, idę się malować. Tutorial tego makijażu mam nadzieję, że zobaczycie w shortach, dlatego że mam nadzieję w ogóle, że więcej pojawi się tych shortów, czy to na YouTubie, czy to na Instagramie, czy na TikToku, więc nie będę tutaj robić tutorialu, tylko Wam pokażę przed i później Wam pokażę po. Ok, kochani, ja makijaż zrobiony.
Całe oko jest w macie. Błysk, nude usta. Poszalałam, a co mi tam? Teraz się zajmę włosami. Wyprostujemy dzisiaj włosy. Ok, kochani, ja już włoski wyprostowałam. Użyłam dzisiaj fioletowej maski i mam ten przód trochę jaśniejszy, ale muszę uważać z fioletową maską, dlatego że ona robi taką delikatną poświatę na tych moich złotawych włosach zieloną, więc, mm, więc tutaj zimny ton nie za bardzo współgra z ciepłym, dlatego że robi się on chyba nawet jeszcze bardziej żółty niż mi się, niż wcześniej, także nie będę używała już fioletowych masek. W każdym razie włosy wyprostowałam, założyłam kolczyki, założyłam biżuterię. Tą biżuterię dostałam od Ewy na, na moje urodziny. Pozdrawiam, Ewcia. I mam też sukienkę na sobie, założyłam taką sukienkę casualową. Zakładam też adidasy, to znaczy trainers. Jak to się na to mówi po polsku? Trainers. Buty sportowe, o! Mm. I jakąś torebkę. Myślę, że jeżeli założę sobie moje białe Nike, Air Force'y, to założę jakąś białą torebkę. E, tak wiecie, na telefon, szminkę, mm, pieniążki, ale już Wam pokazuję sukieneczkę. Ona ma, em, ona jest z bodajże Missguided, to jest stara, stara kolekcja Missguided ex Barbie. E, ona jest na guziczki. Mm, I ona jest z takiego fajnego bawełnianego materiału. Już Wam pokazuję, jak ona na długość wygląda. O, coś takiego, ona jest do kolana, taka niby, wiecie co, elegancka, niby, niby sportowa. Tak to się prezentuje. No i do tego adidaski myślę, że będzie spoko. No, także może jeszcze przyjdę pokazać się Wam w całej stylówce. Ja mam jeszcze około pół godziny, słuchajcie, do wyjścia, także fajnie, mam wszystko zrobione, wszystko nagrane. Ym. No, także teraz czekam po prostu, aby wyjść. Ok, i tak to wygląda w całości. Mam na sobie torebeczkę taką właśnie białą, e, buciki, to są Nike. No i co? Lecę. Moja koleżanka już jest w Uberze, więc ja idę z buta, to jest niedaleko mnie ten pub, także fajnie, że akurat wybrała moją okolicę, żeby iść. E, mogę się przejść z buta, to jest dosłownie, ja wiem, z piętnaście minut. Także przejdę się i mam nadzieję, że Anglia wygra. No bo Polska się nie przedostała nie wiadomo jak daleko, więc liczę na Anglię chociażby. Żegnam się z wami. Cześć. Dzięki, że byliście ze mną. Pa, pa. Zapomniałam jeszcze dodać, że będę się psikała tymi Mike, e, nie Michael Kors, e, Calvin Klein. O, O M G.
Mogę w tym pływać! O. O, czy tylko ja jestem taka porąbana, że po prostu pływam w perfumach i się psikam dookoła? Dobra, chyba starczy. Lecę! Pa! <laughs>